Cześć kochani, witajcie w kolejnym tutorialu. Tematem dzisiejszego odcinka będą fryzury biznesowe, czyli pokażę Wam trzy proste, eleganckie upięcia idealne do pracy czy na jakieś oficjalne okazje. Jeśli jesteście u mnie pierwszy raz, ja jestem Jul z hairbyjul.pl i na tym kanale uczymy się czesać. Ok, przechodzimy do fryzur. Zaczęłam od zrobienia przedziałka, w moim przypadku na środku głowy, Wy zróbcie taki, jaki lubicie najbardziej. I teraz zbieramy włosy w dosyć niski kucyk. Związujemy je gumką. I za ostatnim razem, kiedy przekładacie włosy przez gumkę, nie wyciągamy ich do końca, tylko zostawiamy je w gumce w formie takiej pętelki. Teraz jest dobry moment na to, żeby powyciągać sobie trochę pasma tutaj na czubku głowy, żebyśmy nie miały tutaj takiej płaskiej głowy. Ważne, żeby to był ładny, wymodelowany, podniesiony kształt, więc delikatnie sobie te pasemka wyciągamy. Teraz bierzemy końcówki naszego kucyka i owijamy nimi gumkę. Upinamy wsuwką pod spodem. Jeśli odstają Wam takie końcówki sterczące z tych końcówek kucyka, końcówki z końcówek, to możecie je sobie albo przylakierować, albo przypiąć dodatkową wsuwką. Ja sobie przypnę wsuwką. Ok, i kolejnym krokiem jest rozciągnięcie naszej pętelki na boki i będziemy ją upinać wsuwkami nad karkiem. Upinamy tą część tutaj spodnią warstwę. Tu będziemy wpinać wsuwki z obu stron. No i już nasza pierwsza fryzura jest gotowa. Ok, przechodzimy do upięcia numer 2. Zacznę od oddzielenia sobie włosów z nad uszu po obu stronach głowy. Resztę włosów związuję w niskiego kucyka.
I znowu, to jest dobry moment, żeby te pasma u góry trochę sobie powyciągać i dodać objętości tutaj na czubku głowy. Teraz bierzemy naszego kucyka, zwijamy go wokół własnej osi i zwijamy go wokół gumki w klasycznego ślimaka. Jeśli chcecie, żeby ta fryzura była trwalsza i łatwiej, żeby Wam się ją upinało, zamiast takiego kucyka możecie zrobić warkocz i dopiero ten warkocz zwinąć w ślimaka. Ja zrobię tylko kucyka i upinam go teraz wsuwkami. Nie robię warkocza, bo chcemy, żeby te fryzury były jak najprostsze. Nie chcę Wam utrudniać sprawy, aczkolwiek jeśli potraficie zrobić warkocz, a pewnie potraficie, to dobrze jest ten warkocz tutaj w tym momencie zrobić, dlatego że ta fryzura będzie wtedy o wiele trwalsza, o wiele łatwiej będzie Wam ją upiąć na miejscu. Dobra, mój ślimak jest upięty. Pamiętajcie, że jeśli w międzyczasie powychodzą Wam tutaj jakieś pasemka, tutaj zrobi się jakiś bałagan, coś się pozaciąga, zawsze możecie sobie to wygładzić grzebieniem ze szpikulcem. Ja już ten trik Wam pokazywałam niejednokrotnie, ale jeszcze przypomnę. Szpikulec poziomo wkładamy przy nasadzie włosów i przeczesujemy nim tą partię właśnie tutaj u góry. I dzięki temu nie dość, że sobie podniesiemy trochę te włosy w tym strategicznym miejscu, to jeszcze wygładzimy jakieś wszelkie zawirowania. No i dobra, przechodzimy do dalszej części fryzury. Teraz bierzemy sobie nasze pasma, które zostawiłyśmy wcześniej z nad uszu i najpierw jedno, potem drugie owijamy luźno wokół naszego ślimaka. I oczywiście końcówkę przypinamy wsuwką. No i nasza kolejna fryzura jest już gotowa. Im grubsze są Wasze włosy tutaj w tych pasmach, w tych partiach nad uszami, tym fajniej to będzie wyglądało, bo u mnie ledwie widać, że te partie nad uszami są zawinięte wokół koczka, ale jeśli macie grubsze, takie mocniejsze włosy, to ten efekt będzie jeszcze fajniejszy.
Ok, i teraz nasza ostatnia fryzura. Zbieram wszystkie włosy w kucyka, już nie tak niskiego jak w poprzednich fryzurach, takiego powiedzmy na środku głowy. I teraz ja trochę podtapiruję sobie tego kucyka, dlatego że moje włosy są cienkie i bardzo śliskie, a to utrudnia zrobienie tej fryzury. Jeśli macie włosy kręcone, albo grubsze, albo takie bardziej sztywne, szorstkie, nie musicie tego robić. Ja chcę sobie ułatwić sprawę, więc delikatnie tego kucyka tapiruję. Tutaj nic, żadne inwazyjne tapiry nie wchodzą w grę. Delikatnie tylko grzebieniem przeczesujemy w przeciwnym kierunku do kierunku wzrostu włosa. Możecie też zamiast tego spryskać włosy suchym szamponem. Chodzi tylko o to, żeby one były mniej śliskie i nie uciekały z fryzury. Dobra. Mam już kucyka gotowego. Teraz chcę zrobić z niego pętelkę, taką jak robiłam przy pierwszej fryzurze. Ale że kucyk jest już gotowy, więc musimy teraz po prostu do połowy wyciągnąć go z gumki, z jednego ze splotów gumki. Ciach, wyciągnięty. I teraz chcemy, żeby końcówki naszej pętelki były z boku, nie na dole, tak jak w poprzedniej fryzurze, tylko z boku, więc tak sobie układamy je. Ok, i co teraz? Teraz bierzemy naszą pętelkę i upinamy ją z jednej strony, z tej strony przeciwnej, gdzie są końcówki, przy nasadzie głowy upinamy ją wsuwkami. Tuż za gumką, pamiętajcie, to nie może być też za daleko. Tuż za gumką ją upinamy. Dobra. Kolejny krok, bierzemy naszą pętelkę, rozciągamy ją trochę, tak żeby upiąć ją w ten sam sposób za gumką z drugiej strony. Teraz końcówki nam sobie dyndają tutaj na środku. Ok, nie przejmujcie się na razie, że to nie wygląda zbyt fajnie. Za chwilę nam coś z tego wyjdzie. Bierzemy teraz końcówki, zwijamy je na paluchu i upinamy sobie na dole, tuż też pod gumką. Zaraz będziemy te końcówki chować pod tymi włosami z pętelki. Powiem Wam, że nie jest łatwo robić tę fryzurę, kiedy robię ją w ciemno, bo tak naprawdę nie wiem, co robię, także wybaczcie, jeśli ona ma jakieś niedociągnięcia, ale myślę, że technikę załapiecie. Wy w każdym razie róbcie ją z lusterkiem. Dobra, końcówki są upięte. Teraz rozciągamy naszą pętelkę i formujemy ją w kształt takiego upięcia. Ukrywamy pod nią nasze końcówki, naszą gumkę od kucyka.
No i mamy to, zobaczcie, to upięcie jest bardziej messy niż pozostałe dwa, ale dzięki temu jest też takie bardziej lekkie, nie jest takie wyczesane. Co Wam mogę powiedzieć? Tu przyda Wam się lakier do włosów. Dobrze jest sobie to spryskać, żeby te wszystkie odstające, krótsze włoski i ta luźniejsza forma, żeby została po prostu na miejscu, żeby nam się to nie rozburzyło, nie rozczochrało za chwilę. Ok, no i trzy fryzury biznesowe za nami. Mam nadzieję, że Wam się podobały i mam nadzieję, że Wam się przydadzą. Dajcie znać, czy wypróbujecie na jakąś okazję i dajcie znać, jak Wam poszło. Mam nadzieję, że nie będziecie mieć z nimi żadnych problemów. Jeśli macie jakieś pytania dodatkowe, jakieś wątpliwości, oczywiście piszcie w komentarzach, ja będę odpowiadać. I widzimy się już niedługo w kolejnym tutorialu. Pa!